Siema, z tej strony Bartek, a to kolejny odcineczek oczywiście z waszej ulubionej gangsterskiej gry na kanale, a mianowicie gry, jaką jest GTA 4. I proszę Państwa, w dzisiejszym odcineczku przygód naszego Rosjanina Niko Bellica będziemy sobie oczywiście dalej przeżywać jego przygody, wykonując, proszę Państwa, misje fabularne. Ale zanim to nastąpi, odbierzemy sobie jeszcze telefon od Romana.
Niko, hello.
Roman, are you all right?
I was just shot in the stomach and then stitched up in the doctor's office that was dirtier than the basement we were nearly tortured in. I'm great.
You sound calm, actually.
That Dimitri guy gave me some painkillers. I'm kind of out of it. If you're near a shop, can you pick up some adult diapers for me? See you later, Niko.
No dobra, widzę, że chyba u naszego kuzyna jest wszystko w porządku, jeżeli chodzi właśnie o poprzedni odcineczek. Więc spoko. I widzę również na mapce, że odblokowała nam się kolejna misja u Faustina, więc może w tym momencie sobie to, proszę Państwa, zrobimy. I właśnie sobie polecimy do tego Faustina i zobaczymy, co od nas właśnie ten człowiek będzie dalej ogólnie, proszę Państwa, chciał, ponieważ chyba wszystkie te porachunki właśnie pomiędzy nami zostały, tak mi się oczywiście wydaje, wyjaśnione właśnie w poprzednim odcineczku, a jednak chyba nie do końca, więc zobaczymy ogólnie, co tam jeszcze ciekawego właśnie ten Faustin o nas będzie chciał. Miejmy nadzieję, że nie postrzeli nas właśnie w brzuch jak naszego kuzyna właśnie Romana. Ale z nim to wszystko, proszę Państwa, jest możliwe. Okej, oczywiście także na start pragnę Wam przypomnieć, że jeżeli odcineczek Wam się spodoba, to serdecznie łapkę w górę, komentarze właśnie pod filmem oraz jeżeli jesteście pierwszy raz na kanale, to subka być na bieżąco materiałami. A my w takim razie kontynuujemy sobie właśnie... W ogóle dobrze jadę? No powiedzmy, że dobrze jadę, okej. A my oczywiście kontynuujemy sobie właśnie naszą, jak już powiedziałem wcześniej, przygodę właśnie naszego Ruska Niko Bellica. I zobaczymy, jak jego historia się, proszę Państwa, dalej właśnie będzie w tej grze na dobrą sprawę toczyła. Okej. W takim razie co? Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was, proszę Państwa, na pierwszą misję w dzisiejszym odcineczku. Misja oczywiście u naszego nowego kolegi, czyli Faustina, a nazywa się ona Zabezpieczyłeś się?
Hey, Niko.
Hey.
Come in.
Thank you.
Lay off that stuff.
Why?
Because it clouds your judgment. Not now, it's not the time.
My judgment. <laughs> That's a good one. I'm a fool. A drunken fool.
Niko's here. We're going to go take care of that guy. I take it you won't be joining us?
Make him suffer. People forget pain so quickly.
You need to calm down with that stuff.
Calm. Why? So I can be like you, Mr. Barbiturate? Always so fucked up on painkillers, you don't give a shit?
You need to calm down.
<laughs> Where would we be now if I was calm like you?
Let me guess. In a prison camp in Siberia, or selling hash to tourists in Red Square, or still in the Navy. Which is it today?
Be careful, Dimitri. Be fucking careful.
You be careful. You're getting crazy.
That's the way it works. I am angry. You are calm. I scare you reason. It works.
Yes, but you've angered the wrong people.
Blah, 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 blah.
Too many bodies, too much attention will be dealt with if we don't start playing by the rules.
I've angered people. Me? Not we. Strange. When I give out the money, it's us. When I have to push people, it's me. All alone. Don't think I cannot see through you. After all we've done together.
You're getting delusional. Look, we have to go.
I fucking love you.
Yes, yes.
I fucking love you.
I know this.
Yeah. But you treat me like a child. I run things my way. Dimitri Rascalov, my fucking way! Get out of my sight! Or I fucking kill you!
I'm not saying don't run things your way. I'm saying be calm. Here, take a couple of these.
What are you still doing here? I said get out of my sight!
Zabierz Dimitriego do sex shopu w Delaware Avenue. Okej, aczkolwiek po co tam ogólnie mamy jechać?
We're going to that sex shop on Hove Beach.
Może jakieś wyjaśnienie, Dimitri, coś takiego, bo naprawdę nie mam pojęcia, po co tam jedziemy w ogóle.
This guy been making porno in his basement, and he didn't cut Mikhail in.
Least he could have done is sent over some tapes.
You know how much money there is in selling this stuff online? A whole fucking heap. We're going to ignore what Mikhail said and try not to kill them. Taking a bite of this pie would be very profitable for our operation.
I got no problem with sparing some lives.
No, it's Mikhail that has that issue. Can't keep his finger off of the triggers. Wasn't always like this, though. Things got to him.
I hope it don't get to me.
Aha, czyli wszystko, proszę Państwa, zostało wyjaśnione. Będziemy musieli sobie zabrać, powiedzmy, kawałek tortu z filmów dla dorosłych. Więc spoczko, bo ogólnie chyba jakiś typek nie chce właśnie naszemu Faustinowi zapłacić doli, więc dlatego będziemy musieli go jakoś delikatnie zmusić. A jak to będzie wyglądało? No to przekonamy się właśnie w tym momencie. Jo, lecimy. Wejdź do sklepu. Myślałem, że jakaś kacenka będzie, a tu jednak no gra mnie wyrolowała. Okej, w takim razie na spokojnie za Dimitrim sobie lecimy. I zobaczymy, co tu się, proszę Państwa, takiego stanie. Jakie ładne plakaty, chłe, chłe. Naprawdę, podobają mi się.
Where's your boss?
What do you mean? He's,
In the back? He better not be filming.
No, he's... No, they're just having a meeting, I swear.
Get out of the way!
Fuck.
You see? They don't make them like that no more. That's a vintage Bush. If it wasn't for that, I'd say this weren't worth transferring to DVD.
Hey, Joseph, you think you can expand your business interests, make these pornos and sell them, and we won't know about it, huh?
Whoa, whoa, whoa! We was just waiting till the books was closed at the end of the financial year.
Huh? Huh?
Then we was gonna cut you in.
Your books are closed until you pay us our cut. Nico, take this and cover Joseph.
We ain't making that much cash.
Is that a fact? Maybe we can't pop you, Joseph, but we can fuck up one of your boys.
Używaj prawy przycisk myszy i myszka, by wycelować do przeciwników.
Listen, big guy, you got a great look going on. Real strong. We can put you in one of our films.
Shoot this scumbag in the leg.
Hey, man, please.
Użyj prawy przycisk myszy i myszka, by skierować celownik
Easy on me. Come on, big guy.
Come on, Nico, put the cap in his fucking leg.
na jego nogę. Postrzel aktora porno w nogę. A muszę, a nie mogę w jego, <laughs> a nie mogę po prostu w miejsce jego pracy, że tak powiem. No dobra, niech wam będzie.
All right, all right already.
Fucking bastard!
That was Just trying to be friendly. Shit, he'll be out of action for a couple of weeks.
You got some money for Mr. Faustin?
Fine, here you go. We ain't gonna have...
You should have thought of that earlier.
Don't kill me! I got a load of desperate fans on the...
This is a mess. Let's get out of here.
Upsi, chyba cię postrzeliłem. Nie, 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 nie chciałem. Podążaj za Dimitrim. Okej, panie Dimitri, lecimy za tobą. Lecimy, lecimy i zobaczymy, co tu będzie ogólnie jeszcze do wykonania.
And we're going to an alleyway off of Dillon Street in Shopper.
Udaj się wraz z Dimitrim do sklepu z bronią. Czy to jest ten moment, kiedy nam się ogólnie ten sklep z bronią odblokuje? Bo jeżeli tak, to będzie świetnie. W końcu będę miał na co pieniądze wydawać w tej grze. Naprawdę, to będzie jeden z fajniejszych rzeczy.
I want to buy you a present.
Will you wrap it up and put a pretty bow on it?
Screw you. We're seeing a friend of mine who's got a good line on weapons. It's on the ground. A back room place. There are a few around the city. The mayor has a real hard-on for gun control.
Guns don't seem that controlled. I seen plenty and I just got here.
And now you'll know where to get them for yourself. What's the problem?
Tak, w końcu nam się odblokują chyba bronie.
Михаил, я знаю, что ты это не имел в виду. Все в порядке.
Więc jest bardzo fajnie.
I didn't kill Joseph. We'll make more money with him alive. Черт, Михаил! Михаил! Fuck! You're lucky Roman don't try to make you kill someone every 2 seconds.
Okej, już mogę gadać, czy jeszcze nie? Gro, halo, bo nie wiem, czy teraz już mogę, czy nie. Ale okej, chyba w tym momencie mogę. Więc proszę państwa, w tym momencie odblokują nam się broni i nie będę musiał na dobrą sprawę latać właśnie po całej mapie, zbierając ogólnie jakieś tam ochłapy, bo tak to nazwijmy, tak? A teraz będę miał jakieś kałachy, jakieś fajne ogólnie bronie, więc super.
The shop is just down that alleyway. Pick out what you like.
Wejdź do...
Tell them to put it on Mr. Faustin's account.
Wybierz sobie co chcesz, rachunek na pana Faustina, spoko. Więc w takim razie lecimy. Udaj się do sklepu z bronią. Bronię możesz kupować w różnych sklepach z bronią rozmieszczonych po całym Liberty City. Podejdź do broni, by zobaczyć, czy jest ona aktualnie dostępna. Co jakiś czas w magazynie pojawia się nowy towar, więc jeśli nie ma tego, czego potrzebujesz, wróć później. Kup mały pistolet maszynowy. A mogę taki pistolet maszynowy? Hehehe. Model pokazowy, wróć wkrótce. Aha. Czyli teraz nie jest dostępny. A kałach? Też kałach nie jest dostępny. To też nie jest dostępne. Pistolet. Chyba to są pistolety, mi się wydaje. Model pokazowy. Model pokazowy. Aha, czyli kupujemy Uzi. Może być, czemu by nie.
Wciśnij Enter, aby kupić, wciśnij E, aby odejść. No dobra, kupimy, bo to jest ogólnie cel naszej misji, więc no chyba nie mamy w tym momencie wyboru żadnego. Posiadana przez ciebie broń tego typu została zamieniona. Wciśnij Enter, aby kontynuować, wciśnij E, aby anulować. Enter.
I'll take this one. Charge Mr.
Wracaj do Dimitriego.
Faustin.
Okej. Więc w takim razie lecimy sobie kontynuować naszą, proszę państwa, misję.
Rush.
Możesz odwiedzać sklep z bronią za każdym razem, kiedy będziesz potrzebował broni lub amunicji. Świetnie. W końcu, kurczę.
Drive us to Mr. Faustin's.
Zabierz Dimitriego do domu Faustina. Czyli to jest ogólnie koniec naszej misji w tym momencie, więc spoko, loko.
So, you and Mr. Faustin, have you always argued and made up like this?
It wasn't always like this. Mikhail was a great man. He had a temper, but he was fair. Now he blows his top at the slightest thing. I never know who he will shoot, who he will stab. Andrei, who you met in Mikhail's basement. He was always loyal. He was a good worker. Now he's dead. I guess that is why we need your help.
Remind Faustin of that. Maybe then he will not try to kill me.
Matko Boska, bym o mało co nie wpadł w ten... W paliwo. Tam, no, w stację benzynową, o, dokładnie. Matko Boska, jakby to teraz się stało, żebym wpadł, kurczę, w stację benzynową, to bym się załamał, nie? I przy okazji bym się uśmiał jak nigdy. <laughs> Ale na szczęście udało się jakoś ogólnie wykaraskać z tej całej sytuacji. Okej, ogólnie troszeczkę sobie poznaliśmy również historię Faustina, bo okazało się, że nie zawsze był taki narwany, że tak lekko to powiem ogólnie, jeżeli chodzi o tą postać. Kiedyś to był bardzo rozsądny człowiek, a teraz jest bardzo, bardzo narwanym człowiekiem. Ale okej, więc w takim razie do takiego ogólnie człowieka będziemy musieli w tym momencie sobie, proszę państwa, pracować. Więc no spoko, jeżeli będzie dużo płacił, to jak najbardziej jestem na plus. Okej, w takim razie kończymy sobie tę misję w tym momencie. Kończymy.
Thank you for your help, Niko. Come to see us at the club soon. Mikhail will be cool by then.
Okej, misja wykonana i $400 tylko zarobione. Dobra, nie pracuję dla tego człowieka, jest sknerą po prostu, naprawdę. Little Jacob wysłał nam wiadomość, zobaczymy ogólnie, co on tam o nas chce. Dobrze jest, Niko, ja z Batmanem teraz posiaduję. On szanowany i respektowany człowiek bardzo jest. Wpadnij zobaczyć ze mną się na razie, LJ. Okej, odblokowała nam się prawdopodobnie kolejna misja u naszego małego Jacoba, którą myślę, że sobie zrobimy już właśnie w następnych odcineczkach, jeżeli oczywiście skończymy sobie wątek z Faustinem, bo nie chcę jakoś tam zaczynać ogólnie misji u dwóch ludzi, tylko po prostu pojedynczo właśnie te misyjki zrobimy. Ale okej.
Więc proszę Państwa, w tym momencie sobie zrobię krótką przerwę, sięgnę po swój magiczny telefonik, zapiszę sobie oczywiście stan gry i usłyszymy się właśnie po krótszej przerwie, jak będę gotowy właśnie poczytać ogólnie od Was protipki. Więc w tym momencie widzimy się ogólnie za króciutką chwilę. No dobra, proszę Państwa, w takim razie przyszła pora na protipki od Was, a mianowicie w dzisiejszym odcineczku przygotował dla nas protipy Piotr Daunewicz. I o czym są te protipki? A mianowicie o takich rzeczach jak chociażby to, że ten moment, w którym Bartek obawia się uderzenia w swój własny radiowóz, którym przyjechał XD. Chociaż w sumie też bym się wystraszył, jakbym widział za sobą zdemolowany radiowóz, który chwilę wcześniej dachował XD. Nie mam pojęcia, Denis, o co ci chodzi ogólnie, nie ma na to dowodów czy coś takiego. Weź tam się może lepiej za naukę weź, tumanie, a nie kurczę, będzie mnie to pouczał, jeżeli chodzi o GTA 4. Gnoju najgorszy na świecie. Ta misja z furgonetką, z telewizorami, to kwintesencja bullshitów GTA 4. Dlaczego? Po południowej części Broken jechały trzy furgonetki, dwie puste z jedną osobą w środku oraz jedna załadowana telewizorami z dwoma osobami w środku. O co mi konkretnie chodzi? Nawet jeśli z dystansu podjedziesz do furgonetki X, oznaczam te furgonetki X, Y i Z, żeby dało się zrozumieć mój wywód. I będziesz widział, że w środku jest jedna osoba, to to nie będzie oznaczać, że to będzie zła furgonetka. Dlaczego? Bo nie zatrzymasz tej furgonetki. Po sprawdzeniu furgonetki X i stwierdzeniu, że to nie jest właściwa, zobaczysz, że furgonetki Y i Z też są złe, a w furgonetce X raptownie będą dwie osoby i telewizory na pace. Trochę się rozpisałem, ale mam nadzieję, że zrozumiałeś, o co mi chodzi. No, czaję, czaję, Danewicz, czaję. Teraz taka stricte ciekawostka. Tutaj z tej racji, że możesz mi delikatnie nie ufać, pojawia się taka informacja. To nie jest kod oraz polecam to sprawdzić od razu na odcinku, bo to całkiem fajna opcja jest. Okej. Jeśli zadzwonisz pod numer, taki, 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 okej, to wyjdzie, że zadzwonisz pod tak zwany ZID. Pewnie teraz się zastanawiasz, co to jest ten cały ZID i do czego on służy. Otóż ZID jest prowadzony przez Lazlowa, którego możesz kojarzyć z przerywników radiowych z wcześniejszych GTA lub z kilku misji w GTA 5. I ten numer umożliwia Ci rozpoznanie danej muzyki z gry. Dla przykładu, jedziesz sobie samochodem, słyszysz w radiu jakąś piosenkę i ona Ci się podoba fest, ale nie masz bladego pojęcia, jak ona się nazywa. Wtedy wpisujesz w telefonie numer lub, jeśli robisz to nie pierwszy raz, wyszukujesz w kontaktach ZID i zwyczajnie w świecie dzwonisz pod ten numer. Laszlo wtedy przez chwilę słucha tę piosenkę, rozłącza się i po krótkiej chwili wysyła ci SMS-a z wokalistą, zespołem oraz tytułem utworu.
Fajnie, fajnie. Swoją drogą jest też jeszcze ciekawa ciekawostka. Ciekawa ciekawostka, Danewicz. Ciekawa ciekawostka. Związana z tym całym Zitem. Jeśli zadzwonisz do Lazlowa, siedząc w furgonetce z lodami i odpalonej w niej dżinglem, który swoją drogą jest muzyką z menu z GTA 4, Lazlow odsłucha tego i po wysłaniu ci wiadomości z tytułem utworu pojawi się komunikat, kod aktywowany, czy coś takiego. Dlaczego? Gra jakimś cudem uzna wtedy, że wpisałeś kod na życie i kamizelkę. To tyle na dziś, pozdrawiam. Oczywiście Danej, dziękuję ci za jakieś tam protipki. A my w takim razie, nie przedłużając, zaczynamy sobie, proszę Państwa, kolejną misyjkę u naszego jakże szalonego brata, jakim jest Faust. A misyjka nazywa się Ostatnia Podróż.
Zajebała się.
Okay, nema problema.
Hi, Dimitri.
Hey, Dimitri, I took care of that thing for you.
Very good. I'm proud of you. Good.
Dimitri, thank you for taking care of that thing for me.
No problem.
Dimitri, Dimitri, hey, meet my girl, Natasha.
So nice to meet you.
Oh, my pleasure.
Little delicious and a little knish.
Mikhail.
Hey, my brother Nico. Good. Sit down. Have a drink. Move up, ladies. Move up.
Mikhail, we have something we need to talk about.
Okay, you can have your Alte Katrina. Come on. No big deal.
Not that. In private. Girls, can you give us a minute, huh? Please.
Okay. Get out of here. Keep it warm. I won't be too long. So, what is it?
We've got police trouble. The feds or someone are all over us. Sergei told me that a friend of his in the courts told him they've been authorized to tap our phones and they know about the pot we stole.
Shit. Who is the rat?
It's no one. It's just the way we've been behaving. Making too much noise. This was inevitable. We're going to have to calm things right down for a while.
It's that fucking guy, yeah. I know it is. I saw it in his eyes. You know? That guy. That guy who bought the coke. But he didn't buy the pot.
That's Lenny. He's my cousin's boyfriend. It's not him. Yes, he's a moron. Yes, but he's okay.
I don't trust him.
What? I just told you.
He knows too much.
Oh.
You, kill him.
Are you sure?
Sure? No, I'm not. Right now I'm wondering if it's him or you. It could be you.
Think for a second. This has been going on for months.
Think! Look where your thinking has got us. You were in charge of security. Good job. Well done, Dimitri.
You pathetic idiot. You prove you're loyal. Go and kill the guy.
Don't question my loyalty.
Then don't question my orders. He lives on Guantanamo Avenue in Bohan. Head up there and call me. Me personally, when you get there.
Mikhail, please don't do this.
Shut up. Shut the fuck up.
I'm begging you.
I said shut the fuck up!
Please don't do this!
Go. Why don't you listen?
You want to play games? This is not a game.
Hey, give me a break.
You have to play by the rules.
Stop. I said stop.
Okej, jedź do Guantanamo Ave w South Bohan. Dobra, proszę Państwa, misja będzie polegała na tym, że prawdopodobnie nasz przyjaciel Faustin ma jakiegoś kreta. I tym kretem prawdopodobnie jest chyba jego kuzyn, czy ogólnie ktoś z rodziny, a my musimy go po prostu w najłatwiejszym świecie zabić. No i tyle, jeżeli chodzi o tą misyjkę, prawda? Więc spoko, loko mi się wydaje. Ogólnie gdzie ta misja się znajduje w tym momencie? No troszeczkę daleko jest, ale miejmy nadzieję, że ta podróż nie zajmie nam zbyt długo, bo to by było zbyt przykre na dobrą sprawę. Aczkolwiek mam do was taką malusieńką prośbę, jeżeli chodzi o serię z GTA 4, ponieważ w tym momencie robimy tylko i wyłącznie właśnie w tej grze misje fabularne, co mi się niezbyt na dobrą sprawę podoba. I teraz ogólnie kwestia leży po takiej stronie, że chciałbym również właśnie w tej grze pokazywać wam misje poboczne, jak ogólnie w pozostałych grach, które nagrywam. I teraz właśnie do mnie, znaczy teraz właśnie pytanie do was. A mianowicie jest takie, czy w GTA 4 są jakieś misje poboczne albo jakieś znajdźki? Jeżeli tak, to oczywiście śmiało piszę w komentarzach pod filmem. To być może właśnie w następnych odcineczkach się tym będziemy zajmować, ponieważ, no jak już powiedziałem, nie chcę nagrywać tylko i wyłącznie misji fabularnych. Z tego względu, że nie chcę, żeby ta seryjka trwała zbyt krótko, prawda? Wiem, że GTA 4 nie należy do jakoś szczególnie długich gier. Dlatego właśnie piszcie jakieś tam ciekawostki na temat GTA 4, również możecie na przykład właśnie te misje poboczne pisać i tak dalej, i tak dalej. A może właśnie będę pokazywał jakieś tam ciekawostki na temat GTA 4 albo po prostu te misje poboczne, bo czemu by nie, prawda? To jest ogólnie nasza giereczka, którą chcę wam jak najwięcej właśnie pokazywać w tej grze rzeczy, które się tutaj znajdują. Ok, w takim razie unikamy sobie oczywiście płacenia za przejazd i lecimy sobie po naszym pięknym moście, prawdopodobnie na drugą stronę Liberty City, bo tak chyba to ogólnie wygląda. Do takiej małej części miasta na dobrą sprawę. Ogólnie sprzątnąć jakiegoś typa. I to chyba będzie na dobrą sprawę tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Aczkolwiek w tym momencie mamy telefon.
Mr. Faustin, you want to call this off?
No, I never change my mind. I've heard he's at the Guantanamo Avenue station. Go to the platform and get rid of that rat.
Shut up, Dimitri! For the last time!
Znajdź Leniego na peronie i zabij go. No skoro trzeba, no to trzeba, kurczę. Ja jestem oczywiście skłonny ogólnie zabijać ludzi w tej grze dla pieniędzy, bo tak ogólnie teraz chyba wygląda życie Niko. Że po prostu zabija dla pieniędzy, jest takim tak zwanym najemnikiem. No ale no jakoś trzeba sobie radzić właśnie w tym życiu, prawda? Jakoś trzeba sobie z tym radzić. Okej, i teraz pytanie moje następujące jest. Jak dostać się na ten głupi peron? Bo tutaj gdzieś chyba powinno być wejście i chyba je znalazłem, aczkolwiek za chwilę się przekonamy, czy to jest ogólnie dobre wejście, czy jednak troszeczkę zabłądziłem. Zobaczymy. Wejdę sobie w tym momencie w takim razie po tych schodach i za chwilę się wszystkiego, proszę Państwa, dowiemy. Ale chyba na dobrej drodze jestem.
Eleni, Mikhail Faustin don't like you no more. It's nothing personal.
Faustin ain't nobody. Fuck off!
He's enough of a somebody to get you killed.
O ty kurcze, on do nas powiedział, żebyśmy spadali, gnój. A ty umierasz, elo. Dobra, chodź tutaj, Lenny. O ty, Lenny jeden, uciekasz ode mnie. A do mnie to z plecy strzela. Chamy i prostaki ty normalnie. Chodź tutaj, Lenny, Lenny, Lenny. Taś, taś, chodź do mnie, kolego. Będzie zabawnie. Dobra, umierasz. Mogę cię jakoś sprzątnąć, czy... No nie gadajcie, że mi ucieknie ten typek. Umieraj, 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 umieraj. Mamy to, mamy to, mamy to. Nice. Jaki fort. Mój ty Boże, jak ja ledwo po prostu to za... Ała? Ała? Skąd ja dostałem, przepraszam bardzo? Skąd dostałem, nie wiem skąd. A, dobra, może uciekamy stąd po prostu, co? Jezu, jeszcze kurczę, przegapiłem telefon do Dimitriego. Fuck. No niedobrze, niedobrze. Może za chwilę jeszcze raz. A, to już koniec, tak?
Why can't people drive in this country?
Kurde, no. No niestety, ale przegapiłem rozmowę z Dimitrim. Kurczę, no szkoda, szkoda. Ale dobra, proszę Państwa, więc w takim razie w tym momencie chyba zakończymy sobie ten odcineczek już, jeżeli chodzi o GTA 4. W dzisiejszym odcineczku wykonaliśmy sobie dwie misje u Fausta, następny będziemy sobie ogólnie to chyba kontynuować, bo jeszcze widzę, że kilka właśnie misjek u tego pana jest. Więc w takim razie, jeżeli taki odcineczek wam się spodobał, zostawcie tradycyjnie łapkę w górę, komentarze właśnie pod filmem oraz jeżeli jesteście pierwszy raz na kanale, to subka być na bieżąco materiałami. Jeszcze sobie myślę, że odbierzemy wiadomość od naszego kuzyna i będziemy sobie ten odcineczek kończyć. Spotkajmy się w biurze, Niko. Jest ktoś, kogo musisz poznać. Ron.
Aha, i kolejna misja Urona nam się odblokowała. No spoko. Ale tym ogólnie zajmiemy się już właśnie w kolejnych odcineczkach. Więc w takim razie do zobaczenia wszystkim. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. No i co? W takim razie udanego dnia. Hejka wszystkim. Pa, pa!